Kolejny odcinek. Już po tej scence, co była. Ach, ale było wczoraj. O, no. Ale było wczoraj. Zabawy. No. Możemy to powtórzyć dzisiaj. Wieczorem. Naprawdę? No jasne. Okej. Znaczy okej, no to tak. Okej, ubieramy się, bo idziemy do szkoły. Przecież wiadomo, że trzeba iść do szkoły. Żałosne. Niestety. Tak bywa. Dobra, gdzie masz ciuchy? Tam masz. No to tam masz. Idę się ubrać. Albo tutaj się ubiorę. Co to takiego? Ja się tutaj ubiorę. O kurde, obniżymy jeszcze troszkę. <laughs> Okej, ubrałam się już. Okej. Dobra, idziemy do szkoły. Oddalę wam w szkole. Auć. O, cześć moje słoneczko, jak tam było? A dobrze, wczoraj było fajnie w nocy. No, patrzyliśmy na gwiazdy. Fajnie. A tak w ogóle słyszałeś, że jakaś dziewczyna doszła do naszej klasy? No? Hejka wszystkim. O kurde, to ona. Jaka ładna. No, ładnie się ubiera. Dla mnie styl ubierania jest dla mnie spoko. Jak tam? Hej. Nikt się nie chce ze mną przywitać. Szkoda. Ej, nie, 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 hej, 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 hej. Sorki.
Tak jakby delikatnie powiedząc, zauważyliśmy ciebie i sobie dyskutowaliśmy na twój temat, że jesteś taka ładna i że w ogóle. Ale nie uznaj tego, wiesz za co, że ja jestem wiesz kim. Że jestem lesbijką, spokojnie, tylko po prostu mówię, że jesteś ładna nawet. Masz chłopaka tak w ogóle? Jeżeli nie chcesz odpowiadać na pytanie, to nie musisz. Jak chcesz. W sumie. A, czy mam chłopaka? No, w sumie tak. A ty? No nie udawaj, że nie zauważyłaś. My jesteśmy parą. Trochę dziwne, ale... Tak, ja jestem Joy, a ja jestem Juliet. Ja cię nawet w sumie znam. <laughs> Jak to wy się znacie? No oczywiście, przecież to moja rodzona siostra. To czemu ją przywitałaś jak nową uczennicę? <laughs> Bo chciałam ciebie nabrać. Ojej, dałem się nabrać. Pasujecie nawet do siebie. No. Ja wam przedstawiam mojego chłopaka. Poczekajcie. Już wam go przedstawiam. To... Chodź. To jest James. A! O, hej, James. Nie wiedziałam, że jesteście parą. <laughs> No, tak się składa, że jesteśmy. O kurde. Ale będzie o ciach. Coś mówiłeś? A, nic, nic. No, to jest mój chłopak. Fajnie, wam też możemy tak pokazać. Okej. <laughs> Pasujecie do siebie, kurczę, jak ulał. Jake, wykręciłaś się. <laughs> No to siadajmy na lekcję. A co ty taki do lekcji jesteś, co? Zawsze mówisz, nauka jest do niczego. A teraz? Widać, że wpłynęłaś na niego. A, no... <laughs> W sumie nawet nie wiedziałam, że tak na niego to podziała. Chodź, Jake, siadaj ze mną. No okej.
A ja z nim. O kurczę, taka niezręczna sytuacja. Jake nie wie, co powiedzieć. Jest bardzo wystraszony, ponieważ nie wiedział, że spotka się teraz ze swoją dziewczyną. Wcześniej uważał, że a da sobie radę, po prostu jej powie, że jej już nie kocha. A teraz tak jakby znowu ją kochał. Ale przecież ma już swoją dziewczynę, czyli Juliet. Nie przychodził nawet do Juliet na noc z przyjemnością. I w ogóle był bardzo, ale to bardzo taki wystraszony i taki jakby zazdrosny. Pierwszy raz w życiu widzicie pewnie go wystraszonego. Znaczy, no nie wystraszonego, ale po prostu takiego zazdrosnego. No, trudno mu się nie dziwić. Najpierw sobie pomyślał, że co tam, dam sobie radę. A później, tak jakby z niego czary zdjęto tej miłości. Już zaczął tak nudno rozmawiać z Juliet, ale kiedyś jak mu poprawiła humor, to nawet spoko było. Ale naprawdę nie był już taki jak wcześniej. Zmienił się w nie do poznania. To niemożliwe. Jak to możliwe? Pierwszy raz w życiu jestem zazdrosny. To jest niemożliwe. To jest niemożliwe. Dopiero pierwszy raz w życiu jestem zazdrosny, a tym bardziej jeszcze o swoją dawną. Tak temu idiocie zazdroszczę, za przeproszeniem, że ma tak fajnie. Ma dziewczynę, a ja mam swoją, ale to mi nie wystarczy. Chcę mieć więcej, chcę mieć ją, a nie Juliet. I tak rozmyślał. Tak rozmyślał, jakby się tutaj na tym żółwiu zemścić. Co mu powiedzieć? Może dokuczać mu, albo nagadać mu, jaka ta Jane jest niemiła, co potrafi robić złego. No i przynajmniej się też z nim trochę zaprzyjaźnić. Ale jemu nie zależało też na przyjaźni, tylko na tym, żeby po prostu ich skłócić, a on wróci do swojej drugiej połówki.
Ale wiedział, że to na razie nie miałoby teraz sensu, ponieważ skoro po prostu ona go kocha, nie będzie się wtrącał. W sumie nie można tak robić. Miał wybór, wybrał drugą. No to niestety musiał się z tym pogodzić. Myślał, że czekanie wszystkiemu zaradzi i że w końcu się pokłócą i że nie wrócą do siebie i po prostu wrócą do siebie. Ale jednak tak nie było. Ta miłość narastała z każdą lekcją, która była, na której siedzieli razem. Och, tak cię kocham. Dzieci! Pamiętajcie, że to po prostu narastała ta miłość bardziej. Wtedy James uświadomił sobie, że w końcu się pobiorą. No bo w sumie to jest chyba najdłuższy związek w ogóle z tej szkoły. W sumie rzadko kto się później żeni. I to jeszcze ta osoba, która się kiedyś przez parę lat nie lubiła, nienawidziła, albo po prostu nie znała się, albo nie rozmawiała, albo udawała, że po prostu tego drugiego nie widzi. Tej drugiej osoby nie widzi. W końcu tak złość w nim narosła, że postanowił się zemścić. Postanowił, że zrobi coś złego. Znaczy, to nie jego wina, że zrobi coś złego, bo był strasznie, ale to strasznie zazdrosny. Ale to nie tylko, ale to nie znaczy, że kompletnie to jest nie jego wina. Gdyby nie wybrał jej, ale gdyby nie wybrał drugiej, może by jeszcze byli razem. Nie wiadomo. A wiadomo. Następny odcinek zaraz.